Dzień dobry, mam przyjemność zaprezentować Państwu jeden z modeli Hyundai i trzydzieści wagon w wersji wyposażenia Classic Plus plus pakiet Biznes. Precyzyjnie ukształtowana sylwetka nadwozia i dopracowane detale tworzą samochód o niezwykłej elegancji i wyrafinowaniu. Smukła linia dachu, podkreślona srebrnymi relingami, dodaje sportowego charakteru, a nowy kaskadowy grill oraz przednie światła do jazdy dziennej L E D dopełniają całości. Silnik benzynowy jeden cztery o mocy stu koni mechanicznych dostępny jest z sześciostopniową manualną skrzynią biegów. Pojemność zbiornika paliwa to pięćdziesiąt litrów, średnie zużycie około sześciu litrów paliwa. Otwarcie klapy bagażnika odkrywa prawdziwe wnętrze Hyundai'a i trzydzieści wagon. Przestronny bagażnik ma pojemność sześćset dwa litrów, natomiast po rozłożeniu tylnych foteli możemy uzyskać tysiąc sześćset pięćdziesiąt litrów. Taka duża przestrzeń sprawdzi się podczas podróży. Przemyślany i elegancki projekt oraz najwyższa jakość detali sprawiają, że wnętrze samochodu jest wyjątkowo eleganckie, a przy tym należy do najbardziej przestronnych w swojej klasie. Wyposażenie samochodu zawiera przednie i tylne szyby elektryczne, zestaw zegarów z centralnym wyświetlaczem, tempomat, zdalnie sterowane audio na kierownicy, system Bluetooth, skórzaną kierownicę, wyświetlacz czterocalowy, skórzaną gałkę skrzyni biegów, klimatyzację manualną, tapicerkę materiałową, immobilizer. Przedni podłokietnik pełni też funkcję schowka. Wysokiej klasy elementy wyposażenia i szereg systemów wspierających kierowcę zapewniają największy komfort i przyjemność z jazdy. Zapraszamy do odwiedzin naszego kanału na YouTubie, gdzie mogą Państwo zobaczyć prezentację innych modeli. Wybrany model prezentowała dla Państwa Ilona Mastej.